No cześć wszystkim. Dzisiaj o takie małe podsumowanie projektu balkonowego. Sam byłem ciekaw, ile wydałem. No i budżet 200 złotowy, 300 złotowy przekroczyłem. Pomimo tego, że myślałem, że uda się, no to się nie udało. Ale dużo elementów wykorzystałem też do innych rzeczy, które robiłem na balkonie. Ale podsumowując sam balkon, to tutaj no trochę pieniędzy poszło. Przekroczyłem budżet 300 zł, ale było warto. Z najdroższych elementów to były kastry, bo kosztowały mnie 84 zł z przesyłką. Klej mamut 67 zł. Żwir rzeczny 5-10 mm, worek 20-kilowy 34 zł. No i tutaj wykorzystałem go no niewiele. Będzie na inne projekty, będzie wykorzystany gdzie indziej. Nie zmarnuje się na pewno. Jeżeli chodzi o korę kamienną, myślałem, że ją będę wykorzystywał w dużych ilościach. Worek 20-kilowy kosztował mnie 39 zł, no ale nie wykorzystałem za bardzo. Jest jeszcze parę elementów, gdzie chcę te kamienie poprzyklejać. No ale przyda się gdzie indziej. Na pewno coś będzie wykorzystane. Rośliny, które wykorzystałem do oczka, te, które zakupiłem specjalnie do niego, kosztowały mnie 50 zł z przesyłką. Wszystkie się przyjęły. Było też sporo gratisów, więc jestem mile zaskoczony, bo na 4 pozycje dostałem bodajże 3 dodatkowe. To naprawdę sporo. Naprawdę super sprzedawca. Jak będzie ktoś chętny, to mogę podać do nich linka, czy to na Allegro, możecie znaleźć też na internecie. Dodatkowo jeszcze do oczka trafiły rośliny, które dostałem w prezencie do akwarium, a mianowicie trochę rogatka i trochę moczarki. Nie wiedziałem, gdzie to wcisnąć, a nie chciałem sobie zawalać zbiorników, więc poleciały też tam. No, ostatnim elementem była pompka, która kosztowała mnie 36 zł. Natomiast listwy, które widzicie od góry, to już były listwy kupowane też do projektu balkonowego, który nie wiązał się z oczkiem. I tutaj same te listwy kosztowały mnie około 20 zł, więc nie jest źle. Dodatkowo wykorzystane są zdobyczne rośliny, o których wartość, oglądając internet, wynosi jakieś 60 zł, 70, więc trochę przeoszczędziłem. Deski, płyty, które są wykorzystane, jakieś inne listwy były darmowe. Tak samo jak styropian, którym okleiłem obie kastry. Na filmikach możecie zobaczyć, że kastry są osłonięte teraz gumolitem, wykładziną. I tutaj jest to zrobione po to, żeby no nie niszczył mi się ten styropian już więcej, bardziej. Nie chcę go uszkadzać, więc zrobiłem coś takiego, bo w domu nie potrafią dojść do porozumienia, czy będzie jakaś większa płyta, czy będzie jakaś ozdobne deski, cokolwiek ma być zrobione, nie wiem, czy będzie, więc na razie zabezpieczyłem sobie to tak. Cokolwiek by nie było, będzie przyczepione do tego. Klej mamut świetnie się sprawuje, więc na pewno będzie trzymał to, co będę chciał przykleić. No i zobaczymy, jak to pójdzie dalej. No jeżeli chodzi o same oczko, to poza kosztami, które zbliżyły mnie bardziej do kwoty 400 zł niż 200, To nie żałuję wydanych tych pieniędzy, szczególnie, że no na nasz balkon przyciągnęło to dużo ciekawych stworzeń, ważki, inne robactwo, które interesuje się wodą i małe sikorki, więc tutaj same plusy. Do samej zbiorników również trafiły wodne zwierzęta przyniesione z roślinami, jak larwy ważek, więc musiałem też zaopatrzyć obie kastry w wyłapane zwierzątka z różnych miejsc, żeby po prostu ekosystem jakiś zaczął działać w obu zbiornikach. No i kręci się to całkiem nieźle. Mam nadzieję, że na dniach będzie można wpuścić molinezję, bo temperatura wody już na to pozwala. Dobija do fajnych temperatur ta woda, więc lada moment ryby wylądują na zewnątrz, a młode, które są jeszcze w mniejszym akwarium, niech sobie tam żyją, podrosną i zobaczymy, co będzie dalej. O tyle z dzisiejszego podsumowania tego, co do tej pory udało się nam wydać. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej.